Witam Państwa serdecznie, ale chciałbym powitać Państwa, w szczególności dziennikarzy, że jesteście dzisiaj tutaj z nami na podsumowaniu kampanii prezydenckiej Rafała Trzaskowskiego w naszym regionie. Jak widzicie, za mną duży tłum w porównaniu do wczorajszej konferencji pokazuje, kto stoi za jakim kandydatem. Ale przechodząc do meritum, witam y, wszystkich, w szczególności tutaj marszałka województwa opolskiego Szymona Ogłazę, panią wicemarszałek Zuzannę Donath-Kasiurę, panią wojewodę Monikę Jurek, pana prezydenta Opola Arkadiusza Wiśniewskiego, przedstawicieli Trzeciej Drogi na czele z Marcinem Oszańcą, przedstawiciele Lewicy z Pawłem Kampą, yy, przedstawicieli Inicjatywy Polskiej Barbary Nowackiej z Piotrem Mielcem, czy kogoś pominąłem, pana posła Tomasza Kostusia, europosła Andrzeja Bułę, przepraszam, to jest, jest tak, wszystkich samorządowców jest was tak sporo, że ciężko będzie każdego pana senatora Tadeusza Jarmuziewicza. Naprawdę jest nas tak dużo, że jeśli kogoś nie wymieniłem, to najmocniej przepraszam. I zapraszam do głosu Roberta Węgrzyna, szefa kampanii w naszym regionie. Niech powie kilka słów i rozpocznie ten briefing.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja chciałbym dzisiaj serdecznie przywitać przede wszystkim mieszkańców Opolszczyzny. Podziękować im za pierwszą turę wyborów. Podziękować im za rozmowy w trakcie akcji ulicznych, kiedy roznosiliśmy ulotki, kiedy roznosiliśmy gazety, kiedy kobiety prowadziły kapitalną akcję w ciągu całej kampanii. Mieliśmy kontakt bezpośredni, słuchaliśmy ludzi, przekonywaliśmy osoby, które są niezdecydowane. Trudno przekonywać osoby, które są twardymi zwolennikami Karola Nawrockiego i, i tutaj te rozmowy bardzo często kończyły się bardzo trudno. Nie chcę mówić o szczegółach, bo dzisiejsza noc pokazała, jaki jest prawdziwy obraz konkurencji. My nie będziemy się do tego poziomu y, poniżać. Chciałbym Państwa dzisiaj prosić o to, abyście te wszystkie nasze informacje z dnia dzisiejszego ponieśli w świat, abyście poinformowali mieszkańców Opolszczyzny i poprosili ich w naszym imieniu, aby przede wszystkim poszli do wyborów w niedzielę, bo waga tych wyborów, to w jakim państwie będziemy żyć, będzie decydująca. Ja chciałem podziękować również całemu sztabowi, bo kiedy rozpoczynaliśmy ten długi marsz wyborczy, od początku de- w pełni demokratyczny, chciałbym to jasno zaznaczyć, który się zaczął prawyborami w Platformie Obywatelskiej, demokratycz, demokratycznymi wyborami wewnątrz partii. I cała ta kampania prowadzona przez Rafała Trzaskowskiego jest prowadzona absolutnie fair. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Dlatego jesteśmy przekonani o tym, że Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem. Wiemy, że rywalizacja jest bardzo trudna, bardzo zacięta, ale Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem. Chciałbym poprosić do głosu na wstępie panią Monikę Jurek, która przewodniczyła akcji Kobiety na Wybory.
I w tym momencie chciałam bardzo serdecznie podziękować nie tylko koordynatorkom powiatowym, ale wszystkim dziewczynom, kobietom, babciom, e, które z nami były od ósmego marca praktycznie cały czas. Oczywiście wspomagały również posłanki, pani Monika Wielchowska, pani Monika Rosa, pani Dorota Łoboda e, oraz panowie Nie powiem, że szłyśmy same, bo wiadomo, że moc jest z nami, kobietami i mężczyznami. Ale chciałam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, która urodziła się tak naprawdę wczoraj, ponieważ frekwencja na wyborach w naszym przypadku ma niesamowite, niesamowite znaczenie. I to, co teraz obserwujemy, te sondaże, to tak naprawdę wszystko będzie się rozgrywać chyba dopiero, gdy będą ogłoszone wyniki oficjalne. Natomiast frekwencja powie nam, czy ta nasza nadzieja i to, w co wierzymy, ma szansę się ziścić. Dlatego wczoraj z wojewodami podjęliśmy się challenge'u. Ja wybrałam do pary wojewodę lubuskiego, pana Marka Cebulę, dlatego że nasze województwa miały najniższą frekwencję i walczymy o to, kto, które województwo zwycięży. To znaczy wojewoda pokonany, czyli ten z niższą frekwencją, jedzie do województwa, w tym przypadku ja do lubuskiego lub pan wojewoda Marek Cebula do województwa opolskiego i promuje nasze województwo, czy jego województwo, tak, żeby jego oczywiście walory turystyczne i poleca to województwo na wakacje, na spędzenie urlopu. To jest takie wyzwanie, no robimy co możemy, bo faktycznie frekwencja jest kluczowa. Zachęcam wszystkich jak mogę, z całego serca, idźcie na wybory. Nie pozwólcie, żeby ktoś wybrał za was. Chcemy decydować o sobie, więc to jest ta decyzja, którą kluczową musimy podjąć. Jeszcze raz z całego serca dziękuję koleżanki, kochane, koledzy, wszyscy. Yy, moc jest z nami, jak widać. <laughs> Dziękuję.
Szanowni Państwo, bez samorządowców byśmy tych wyborów nie wygrali. Jesteśmy o tym przekonani, że samorządowcy będą mieli w tych wyborach bardzo istotne znaczenie. Dlatego poproszę o zabranie głosu pana prezydenta e, Wiśniewskiego.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Chciałem przede wszystkim zaapelować o to, żebyśmy poszli na wybory. Jesteśmy w miejscu symbolicznym i za chwilkę się do tego odniosę. Jako samorządowiec mogę zarekomendować zdecydowanie, zresztą pięć lat temu też to robiłem, Rafała Trzaskowskiego jako człowieka sukcesu. On pokazał, że Warszawa, kiedyś znana jako taka smutna stolica, może być zielonym, pięknym, radosnym miastem. To są jego rządy. Miastem, w którym opiekuje się kobietami, opiekuje się rodzinami, w którym budowane są szpitale. Wiele innych dobrych rzeczy tam się dzieje. Co widać? Każdy, kto pojedzie do Warszawy, widzi, że to miasto się pięknie zmienia i dzisiaj cała Polska jest dumna ze swojej stolicy. To robota Rafała. Myślę, że taka będzie też robota w Polsce, dlatego ja w niedzielę na pewno będę głosował na Rafała, do czego Państwa zachęcam. Jeszcze z jednego powodu. Jesteśmy w miejscu, z którego świetnie widać Plac Wolności. Ja przez ostatnie lata na tym Placu Wolności wiele razy byłem. Widziałem tam protestujące kobiety, widziałem tam protestujących mieszkańców, którzy domagali się wolnych mediów i wiele innych wydarzeń, które chciałbym, żeby po prostu nie wróciły. Żeby to była Rzecz w naszej pamięci, która znika, której zapominamy, żeby ta wolność, którą się cieszymy od piętnastego października, dalej była. Myślę, że tą wolność gwarantuje nam wybór Rafała Trzaskowskiego, także kochani, w niedzielę na wybory Rafał Trzaskowski. Cała Polska na Rafała! Dziękuję.
Szanowni Państwo, najwyższy rangą samorządowiec, marszałek województwa opolskiego, pan Szymon Ogłaza.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że jest nas tutaj tylu i że jest taka energia i ta energia towarzyszyła nam przez całą kampanię do ostatnich chwil i mam nadzieję, że jeszcze przez te parę godzin uda się ją podtrzymać. Jestem o tym przekonany. To są bardzo ważne wybory. Rzeczywiście województwo opolskie, jak powiedziała pani wojewoda, ma szczególne problemy z frekwencją i ja zachęcam do tego, żeby ten gen rywalizacji w sobie uaktywnić. Przynajmniej to lubuskie pokonajmy. A jeśli da się więcej, to będzie, to, to będzie dobrze. Zachęcam wszystkich mieszkańców do tego, żeby poszli głosować. To są bardzo ważne wybory. I ja to dzisiaj powiedziałem w Radiu Opole, ale powtórzę to tutaj w, tej, w tym gronie. My jesteśmy samorządowcami, politykami, i nie, ale nie wypowiadamy się jako samorządowcy, politycy, Platformy, P S L-u, Trzeciej Drogi, czegokolwiek. Przede wszystkim jesteśmy wszyscy Polakami. Na tym nam powinno zależeć, żeby Polska się rozwijała i żeby Polska była poważnie traktowana i żebyśmy byli reprezentowani w, na arenie międzynarodowej w sposób godny i w sposób umiejętny. Trudne czasy przed nami, trudne czasy już są, w związku z czym potrzebujemy silnego prezydenta. Wybory prezydenckie są zawsze ważne, bo to głowa państwa, ale w tych trudnych czasach rola głowy państwa, ta konstytucyjna, jako zwierzchnika sił zbrojnych, jako reprezentanta na arenie międzynarodowej nabiera zupełnie innego znaczenia. Mamy świadomość tego, w jakich czasach żyjemy. Miejmy to, tę świadomość w niedzielę, wybierzmy rozsądnie, wybierzmy dobrego, kompetentnego, doświadczonego polityka, a później wszystko będzie się układało. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, <clears throat> dla ludowców wybór był jeden, wybór był, wybór był prosty. Rafał Trzaskowski. Rafał Trzaskowski reprezentuje wszystkie wartości, które są nam tak bliskie już od stu trzydziestu lat, czyli przede wszystkim demokracja. Tak jak Witos był demokratą, propaństwowcem, tak te wartości reprezentuje dzisiaj Rafał Trzaskowski. Silne sojusze z Unią Europejską, z NATO, w sytuacji niebezpieczeństwa Polski, za wschodnią granicą mamy wojnę. Tak ważna będzie współpraca z ministrem Obrony Narodowej. Tak ważne jest również dla nas, dla ludowców, mieszkańców wsi, małych miast, miasteczek, program wsparcia rolnictwa, wsparcia obszarów wiejskich. Na to już Rafał Trzaskowski wyraził aprobatę, wyraził zgodę, zgodził się na to, że będzie również orędownikiem wsparcia obszarów wiejskich, wsparcia polskiego rolnictwa. Te wszystkie wartości, które reprezentuje Rafał Trzaskowski, dla nas, dla ludowców, mówią jedno. Tylko i wyłącznie Rafał Trzaskowski jest w stanie godnie reprezentować nasze środowisko, nie tylko w Polsce, ale również na arenie europejskiej i międzynarodowej. Dlatego pierwszego czerwca wszyscy ludowcy zagłosują na Rafała Trzaskowskiego.
Szanowni Państwo, szeroko rozumianą lewicę wraz z Inicjatywą Polską poproszę o zabranie głosu Piotra Mielca.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Ja jestem samorządowcem, ale również człowiekiem lewicy, o wrażliwości lewicowej, tak siebie, tak siebie widzę. I chciałem dzisiaj zwrócić się do wyborców lewicy, również do wyborców pana Zandberga, o to, aby pójść na te wybory. Każdego dnia rozmawiam, spotykam się z mieszkańcami Opola, ze znajomymi, sąsiadami, również z osobami, których przy okazji tych wyborów i kampanii wyborczej mam okazję poznać. Wciąż między nami są osoby niezdecydowane, które z różnych powodów zastanawiają się, czy iść w ogóle na te wybory, towarzyszą im jakieś różnego rodzaju rozczarowania. Szanowni Państwo, jeżeli bliskie są Wam wartości, równość, demokracja, szacunek dla drugiego człowieka, to idźcie na te wybory i decydujcie za tymi wartościami. Jeżeli nie pójdziecie na wybory, to konkurent, konkurent, który wprowadzi tutaj zasady państwa autorytarnego, nie pozwoli żyć wam spokojnie we własnym kraju. Dlatego zwracam się jeszcze raz. Idźcie na te wybory, zagłosujcie za wolnością, równością, tolerancją, szacunkiem do drugiego człowieka. Dziękuję.
Doskonale Państwo wiecie, że sondaże, które się ukazują codziennie, wskazują na to, że to ta szala zwycięstwa może się zadecydować na kilkadziesiąt tysięcy głosów. I może się tak stać, że języczkiem uwagi będą śląscy samorządowcy, szczególnie jeśli chodzi o region opolski. Dlatego z pełną premedytacją i założeniem poprosiłem na podsumowanie pana Łukasza Jastrzębskiego. Bardzo proszę.
Panie Marszałek, tutaj. Szanowni Państwo, śląscy samorządowcy tutaj w pełnej reprezentacji samorządowej, pani wicemarszałek, pan starosta i burmistrz. Moi drodzy, jesteśmy po kilku miesiącach, miesiącach trudnej, intensywnej kampanii wyborczej. W trakcie tych miesięcy usłyszeliśmy tysiąc argumentów za każdym z kandydatów i tysiąc argumentów przeciw każdemu z kandydatów. Za chwilę będzie cisza wyborcza i czas, aby zastanowić się i przetrawić te wszystkie informacje. W gronie wyborców mamy osoby, które są już zdecydowane na jednego lub drugiego kandydata startu, który jest już w drugiej turze wyborów prezydenckich. Ale moi drodzy, mój apel, dwa apele. Pierwszy, idźmy na wybory. Weźmy odpowiedzialność, tą naszą, w niedzielę najbliższą, bo nasz wrzucony głos do urny będzie skutkował na kolejne pięć i dziesięć lat. Mój apel do wszystkich, idźmy na wybory, niech województwo opolskie nie będzie białą plamą na frekwencyjnej mapie P K W. I drugi apel przede wszystkim do tych niezdecydowanych. Ja wiem, że ci niezdecydowani nie mają swojego idealnego kandydata. Ani jednego, ani drugiego. Szukają tego idealnego kandydata, ale w wyborach najbliższych mamy dwóch. Moja ogromna prośba, przeanalizujmy wszystkie za i wszystkie przeciw. Zastanówmy się, który kandydat jest w stanie doprowadzić Polskę za lat pięć, za lat dziesięć w miejsce, które jest Polską naszą wymarzoną. W mojej opinii takim kandydatem, który zapewni tą wymarzoną Polskę dla nas za lat, za lat pięć, za lat dziesięć, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, jest Rafał Trzaskowski. Zachęcam do tego, aby oddać głos na Rafała Trzaskowskiego.
Szanowni Państwo, do godziny dwudziestej czwartej dzisiaj pracujemy. Nie będziemy rezygnować z ani jednej godziny, dlatego że mamy jeszcze dużo pracy do wykonania w terenie. Na koniec chciałbym zapytać wszystkich Państwa, kto wygra wybory? Kto wygra wybory? Kto wygra wybory? Dziękuję bardzo.